O, no. no, hmm. Kurwa, goś się już po prostu, I tak ja, kurwa zjedzone, Wyjeb się, wyjeb się, wyjep się. Chograjder, kurwa, nie chograjdera. No nawet tak jesteśmy. Wiem, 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 co

Ej, popilnujesz mnie? Zabija, Tak, ja pogonię który... Oj, kreta mam kreta. To, i weź TP i się z do góry zbudować cię 30 golda. jaki I Ej, co, co? Milu, mnie, Kilumier, kilumier. A, tam ty mi, mi w tekila zabrałeś. Pani... Drewno, drewno, bad... są... <m fucking> Jestem w górze. ty, tu szybko! Hitnąłem, o, zlogał. wszyscy, wszyscy mi zlogał. Mam jeden po hitie, ale. No, my mi... się Nie, nie, są mi spadło. Nice. O, yeah. mamy. <ihnpai> To Ja dobrze. To wiesz? Ja Jak upnąć? O, kurwa Taki chłop! Dobra, dawno. Fajno. Fujno. Ale jesteś po prostu Nice tam nice. jest. Jest. Dobra. Nie, No Powiedziałem. Te... No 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 to... Zabiłem. Zabiłem. Nice, nice, nice. mam. Jeszcze się trzy dostał. Wjechałem Dawaj go. Bił się we mnie. Ej, to ja. Zabiłem. Zabiłem. Z... Jest, jest. Ja rany Polsko. Uwaga. O masz, masz, masz. Oh, kurwa. No. Marzek uciec? Zabij. Zabiłem! Ja zabiłem! jeszcze się... Mam! Farkę zabiłem! ale ref, już nie mają? się, To Mam no. jednego refa tylko. No. A to moment jak fajk przecież. Pa, jakieś nobody. No... Oszusta zrobili. Odejdźcie, odejdźcie z tego typa, żeby mu kopać. Jechaliśmy? Uj, nie pijemy. JEDZIEEMY! Jakie logi! O kurwa, I tu ludzi, pa, padłem, ja. padłem, padłem, padłem! Jak jest tu więcej? Ja panu mam granda za całą apę w ogóle. ja tu padłem. Ja też tu prawie padłem. ja tu padłem. Ej, ja tutaj tu, jest za dużo ludzi.